Siema, siema, wjeżdżamy w Q and A, zaraz widzimy się w środku. Siemaneczko moi kochani, witam Was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj poodpowiadamy sobie troszeczkę na pytania, które zadawaliście na moim Instagramie, które jest tutaj, ale w tym momencie przelatuje na maskę samochodu. No oczywiście nie zapomnijcie o zestawie młodego youtubera, czyli dzwoneczek, łapka w górę, subskrypcja, no i nie obrażę się, jak zostawicie jakiś fajny i przyjemny komentarz. A jesteśmy dzisiaj w tak fajnym miejscu dzięki uprzejmości P I M Autoserwis w Krakowie. No i dzisiaj poodpowiadam sobie na pytanka, mam nadzieję, że rozwieję Wasze wszelkie wątpliwości. No i chyba nie przedłużając, zapraszam do pierwszego pytanka. Marcin pyta, jaki motor w Oplu? A więc siedzi pod maską tutaj dwa zero turbo o mocy stu dziewięćdziesięciu koni seryjnie. Obecnie jest troszeczkę więcej, ale w najbliższej przyszłości planuję jechać na poprawki wydechu, a następnie na y, zmianę programu, bo tutaj jest program jeszcze pod seryjne turbo, pod seryjny wydech, pod seryjny intercooler, a to wszystko zostało już zmienione, więc będziemy musieli tutaj troszeczkę pogrzebać, żeby to jakoś jechało. No i celuję w jakieś dwieście sześćdziesiąt koni, bo więcej nie puści mnie, nie puszczą mnie wtryski i pompa paliwa, tak, a nie chcę za bardzo już inwestować w ten samochód, planuję go sprzedać, więc będę robił jakieś raczej tylko eksploatacyjne rzeczy. Tak myślę, zawsze tak mówię, że no, nie będę dokładał do samochodu, a później ładuję nowe turbo, pyk, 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 felgi i tak dalej, i tak dalej. No ale dobra, powiedzmy, że nie będę, nie mam zamiaru już pakować pieniędzy w ten samochód. Dużą odczułeś różnicę po przejściu z dwa dwa na seryjne dwa zero turbo. Ile obecnie koni masz? Także powiem Wam tak, że różnica jest kolosalna, no ale wiadomo, jak to silniki wolnossące nie dają za dużo frajdy z jazdy, tym bardziej, że był to silnik dwa dwa, który wyciągał tylko sto czterdzieści siedem koni mechanicznych, więc nie, nie było za dużego pola do popisu. Tutaj seryjnie jest sto dziewięćdziesiąt, a na chwilę obecną podejrzewam, że gdzieś koło dwieście czterdzieści, a plany na styczeń są na około dwieście sześćdziesiąt, bo włożyłem sobie tutaj większe turbo, jakieś tam zmiany zaszły. Więc w styczniu jadę na poprawki wydechu, później strojenie i celuję w jakieś dwieście sześćdziesiąt koni. Pawełek pyta, od kiedy Twoją zajawką jest motoryzacja? No więc, no więc, moją zajawką motoryzacja jest od gdzieś lat siedmiu, bo wtedy też zakupiłem swój pierwszy samochód. Był to Fiat Stilo. No tak średnio go wspominam, ale generalnie od tego momentu zaczęła się zajawa. Zacząłem z-, wkładać jakieś inne radio, tam felgi zostały zmienione, wydechy porobione. No generalnie dużo się działo i właśnie ten moment był kluczowy, bo właśnie wtedy, yy, wtedy zaczęła się ta cała zajawa. Później Stilo sprzedałem, kupiłem yy, Astrę, ale nie tą, tylko tą wcześniejszą, srebrną, właśnie z tym silnikiem dwa dwa, o którym, o którym była mowa w poprzednim pytaniu.
No i zajawa trwa do dzisiaj. Mam nadzieję, że się nie skończy, bo uwielbiam ją. Kolejne pytanko, czy sam reperujesz swoje autko, czy jeździsz do mechanika? No więc gdzieś w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach wszystko przy aucie robię sam. Wychodzę z założenia, że to, co zrobię sam, daje mi przyjemność, do tego się uczę, no i przede wszystkim zaoszczędzę trochę sianka. No i w zasadzie auto u mechanika było tylko raz, na samym początku, gdy go kupiłem na wymianie rozrządu, a tak to całą, całą swoją drogę od momentu kupna aż do dziś wszystko robiłem sam. Kolejne pytanko mamy, ile wydałeś na naprawę Opelka? Yy, no ciężko stwierdzić, bo jeżeli chodzi o tą naprawę, którą przeprowadzałem ostatnio, czyli kapitalny remont silnika w zasadzie i wymianę sprzęgła, no to tam koszty były w zasadzie tylko części, bo z moim dobrym ziomeczkiem kawał dobrej roboty wykonaliśmy i cały remont wykonaliśmy jakby sami, bez pomocy tam z innych osób, bez pomocy mechaników i tak dalej, więc uciekły koszty robocizny. Koszt części zamknął się gdzieś w granicach tysiąca pięciuset złotych bodajże, a sprzęgło dostałem na urodzinki od kochanej ekipy, serdecznie ich pozdrawiam. No i tak jak mówię, tysiąc pięćset powiedzmy. Także dosyć tanio, bardzo tanio, bo yy, jeśli ktoś chce robić remont w takim oto silniczku i musi być w to zaangażowany mechanik, no to trzeba liczyć gdzieś dobre pięć sześć tysięcy. To taki podstawowy. Kolejne pytanko, ile lat masz już to auto? A, dobra, ja przeczytałem, ile lat ma już to auto i wydawało mi się to pytanie trochę bez sensu, ale teraz nabrało sensu. Także ile, ile lat ma już, masz już to auto? Ym, tego gruzika posiadam od dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące siedemnastego roku. Pamiętam to jak dziś, jak go kupiłem, yy, więc autko posiadam no już ponad dwa lata. Ponad dwa lata. Czy często można spotkać się na zlotach w Krakowie? Owszem, zloty ostatnio nie odbywają się tak często jak wcześniej, no wiadomo, ze względu na pogodę jest coraz zimniej, pada deszcz i tak dalej, ale generalnie wtedy, kiedy mam możliwość, to zawsze jestem. Oczywiście tylko i wyłącznie Need for Speed Kraków, piąteczki. Jeśli ktoś chce zbić pionę, pogadać, zapraszam, na pewno mnie tam znajdziecie. Jak tylko mam czas, no to zawsze jestem. Pawełek pyta, czy planuję jakiś nowy samochód? Jeżeli tak, to czy wlecą jakieś modyfika- modyfikacje wyglądu silnika? Tego Opelka planuję sprzedać gdzieś na początku przyszłego roku. No wy już to oglądacie w przyszłym roku, więc gdzieś w okolicy lutego, marca mam takie plany. No i następny samochodzik, no to dobre pytanie, bo mam dwa wyjścia. Albo kupuję samochód za gotówę i wtedy prawdopodobnie wleci B M W E dziewięćdziesiąt dwa z silnikiem trzy trzy pięć i, albo leasing, albo leasing i wtedy korci mnie troszeczkę B M W M dwa, ale no wiadomo, jak to z leasingiem jest, za dużo wtedy chyba przy autku nie można podziałać, pozmieniać. A jak wiecie, to jest moja taka mega zajawa. Seryjnym samochodem nie potrafię jeździć, więc na pewno coś przy nim będę robił. I może tu do Was pytanko, jeśli jest tu wśród Was jakiś spec od leasingów, to zapraszam serdecznie na prywatną wiadomość.
Kolejne pytanko, jaki zrobiłeś V-Max Opelka? Pozdro. V-Max Opelka zrobiłem oczywiście na niemieckiej autostradzie. Gdzieś koło dwieście trzydzieści pięć według G P S-a leciałem, z tego co pamiętam. Natomiast nie był to V-Max, nie cisnąłem na V, nie, nie cisnąłem do końca, bo przy dwustu tutaj w tym aucie już yy, dzieją się takie rzeczy, że <laughs> strach jechać więcej. Co wszystko szumi, trzeszczy. Yy, dodatkowo jechałem na chińskich oponach, więc no troszeczkę się bałem, więc nie cisnąłem go do końca. Kolejne pytanko, ile pieniędzy i czasu pochłonął ten projekt Opla? Pozdrawiam. Pieniędzy pochłonął bardzo dużo, nie liczę, ale szacuję, że gdzieś oprócz kosztów zakupu samochodu wpakowałem w niego gdzieś, myślę, że z dobre, z dobre piętnaście tysięcy. No ale wiadomo, to jest moja zajawa, więc jakby na początku sobie założyłem, że wszystko, co będę wrzucał tutaj, to nie będę jakoś bardzo z tego powodu zły, bo daje mi to przyjemność, więc nie liczę. No ale gdzieś koło piętnastu myślę, że, że wleciało. A ile czasu? No od samego początku, odkąd go kupiłem, to już zaszły jakieś tam zmiany. Projekt trwa, trwa cały czas. Śmieszku, Śmieszku pyta, Śmieszku, e, zadowolony jesteś z gwintu? E, powiem tak, fajnie, znaczy, czy jestem? No nie jestem, no. Fajna rzecz, bo autko siedzi niżej, fajnie wygląda, ale komfort jazdy jest tragiczny, tym bardziej, że jeżdżę na jakimś gównianym gwincie za tysiąc dwieście złotych, więc no nie jest, nie jest komfortowo. Bardzo mnie to czasami denerwuje, bo w normalnym samochodzie, kiedy wjedzie się w dziurę, to nie czuć jakoś tego, a tutaj po prostu jak wjadę w dziurę, to otwierają mi się wszystkie schowki, wypadają wszystkie rzeczy, które gdzieś po prostu leżą i zaczynają latać po całym samochodzie. Ale co dziwne, jeszcze nie rozwaliłem felgi. Jedynie coś tam zostały pokrzywione troszeczkę, ale generalnie, generalnie jest dobrze. Ale już chyba gwintu do następnego samochodu nie wsadzę. O, to jest bardzo, bardzo śmieszne i ciekawe pytanko. Czy poczciwość Krzycha kończy się na drodze? Strzał w dziesiątkę, mój przyjacielu, właśnie tak. Zazwyczaj jestem bardzo spokojny, staram się nie denerwować, ale podczas jazdy samochodem w korkach w Krakowie w godzinach szczytu sytuacja diametralnie się zmienia. Wtedy lecą całkiem niezłe wiązanki, więc bardzo dobrze, że nikt mnie wtedy nie słyszy. No i tak, kończy się, kończy się i to tak bardzo dosadnie. I Kacper, kolejne pytanko, Kacper pyta, co cię skusiło do tuningu Opla? Nie wiem, co mnie skusiło, po prostu każdy, każdy samochód, który miałem wcześniej, zawsze przechodził jakieś mniejsze lub większe modyfikacje, więc i tym razem nie mogło być inaczej. A Opelek podobał mi się od bardzo dawna, bo jak jeszcze jak szukałem samochodu, to właśnie pierwsze co, to szukałem Opli, ale ni- niestety wszystkie egzemplarze, które oglądałem, były, były w tragicznym stanie. No i finalnie kupiłem Fiata Stilo. Później oczywiście go sprzedałem, kupiłem sobie Opla tylko srebrnego. No i wszystkie te trzy samochody, które miałem, przeszedł <laughs> wizualne zmiany. No i, no i podejrzewam, że każdy mój e, Kolejny samochód też będzie je przechodził. Ile pali taki Opelek? I gdzieś te siedem litrów udało się osiągnąć na trasie. No a jak się jeździ po mieście, po średnie spalanie chyba teraz tam z tego co widziałem w komputerku jest jedenaście litrów, więc nie najgorzej. No a jak się wciśnie but w dechę, no to wiadomo, gdzieś z trzydzieści nawet może spalić. Ale tak średnio myślę, że gdzieś koło jedenastu. Czy polecasz Bertonko na pierwsze auto? Drogie jest utrzymanie i eksploatacja? Yy, czy polecam? Bardzo polecam, ale nie z tym silnikiem, znaczy inaczej. Jeśli ktoś ma czas, pieniądze i cierpliwość, to śmiało, bo silnik daje bardzo dużo frajdy z jazdy. Natomiast jeśli miałbym polecić, to tylko i wyłącznie jeden osiem, wolno ssący silnik jest nie do, nie do zajechania, a podobno jeździ, jeździ bardzo przyjemnie. No i wiadomo, gaz dobrze znosi, no, gaz musi być w Opelku. Ja też mam, ale jak coś to nie używam, bo nie chciałem się naprawiać. <laughs> A czy drogie jest utrzymanie, eksploatacja? Nie. Części są bardzo powszechnie dostępne, można je znaleźć wszędzie, używane, nowe, są bardzo tanie i co najciekawsze, do przedniej szyby wszystkie Ople są identyczne, więc zderzaki, lampy, maska, błotniki, wszystko pasuje od każdej Astry, oczywiście dwójki, także do Bertonki możecie sobie kupić e, części z innych Astr. E, jednym słowem polecam. Ok, moi kochani, to były wszystkie pytanka. Mam nadzieję, że rozwiałem Wasze wątpliwości co do tego samochodu. Chyba wiecie już wszystko, chyba wiecie już wszystko. Tym miłym i przyjemnym akcentem żegnam się z Wami i przypominam wa- Wam jeszcze raz o zostawieniu subskrypcji, łapeczki, komentarza. I ja Was zapraszam już za tydzień na kolejny odcineczek. Elo!